Kochany bracie, kochana siostro, jest to propozycja na miesiąc maj. W obecności Maryi, tej, która żyje w woli Bożej, zapoznamy się z treścią Apokalipsy Jezusa Chrystusa. Są to pisma Luizy Piccarrety. W tym czasie, który przeżywamy, który może jest niezrozumiały, ale w którym wypełnia się wola Boża i toczy się walka o nasze zbawienie, o to, aby nadeszło Królestwo woli Bożej i panowało jedno królestwo, jako w niebie, tak i na ziemi. To jest zaproszenie dla każdego z nas, dla tych, którzy mogą i chcą, by poznać te treści, by się nie bać, by ufać Bogu, by pomaleńku uczyć się żyć w woli Bożej. Dla tych, którzy mogą i chcą.
Przyjdź, Jezu, przyjdź, na Ciebie czeka świat stęskniony. Przyjdź, Jezu, przyjdź, na Ciebie czeka każdy człowiek. Przyjdź, Jezu, przyjdź, na Ciebie czeka świat stęskniony. Przyjdź, Jezu, przyjdź, na Ciebie czekam, bardzo czekam ja.
Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Niech nastanie jedno królestwo, królestwo woli Bożej. Amen.